W Rumunii trwają kolejne protesty, bo ludzie wyszli na ulicę. Nie wiemy, jak licznie wyszli, szczerze mówiąc. Nie wiemy, czy tak licznie jak w czasach, kiedy Ceaușescu był żegnany przez Rumunów, czy może jednak mniej. No bo wszyscy wiedzą, ale przypomnę, szwindel jest maksymalny. Kandydat, który wygrał pierwszą turę, który prowadzi w sondażach. Pierwsza tura została w listopadzie unieważniona przez Sąd Konstytucyjny, a przypomnę, że w Rumunii ten Sąd Konstytucyjny jest w całości wybierany przez polityków i nigdy Unia Europejska nie miała z tym problemu, w przeciwieństwie do polskiego K R S u, który jest wybrany dokładnie w sposób jak w Niemczech, nawiasem mówiąc. Więc ten sąd, więc ten sąd yy, konstytucyjny unieważnił pierwszą turę, a teraz po prostu stwierdził, że ten kandydat, który jest najbardziej popularnym kandydatem, wygra trzydzieści do czterdziestu procent w, so-, w sondażach, nie może startować, ponieważ, bo coś tam się dopatrzyli, że był fikcyjnie zatrudniony kiedyś, czy że mu się coś nie zgadza w papierach.
Ale wszyscy, ale specjalnie się nie ukrywa, że dlatego, że jest skrajnie prawicowy, i pro, ale właśnie on łączy, ponieważ on jest prorosyjski, a równocześnie jest faszystą, jest wszystkim, co może być naraz i do tego już miał bilety, jak wiemy, do Moskwy.
I prorosyjski. Podobno.